Jedziemy po wymianie wiązki od czujnika zużycia klocków Audi A6 C7, bo wczoraj się pomyliłem, powiedziałem C6. No niekiedy tak bywa. No i nic się nie dzieje, skręcamy kierownicą. Teraz wjedziemy na rondo, skręcimy sobie w lewo. Tak jak błąd był. Troszkę większym łukiem może. No, większym łukiem. Pojedziemy tutaj. Większym, no i tyle. Błąd się nie zapalił, teraz wjedziemy na prawo większym łukiem. Objedziemy sobie parking. Cały skręt. Cały skręt. Cały skręt. No okej, wracamy na warsztat. Generalnie bardzo fajne auta, CC6. Tylko silniki to się chyba skończyły na CDUC 3-litrowym, aczkolwiek też już trochę tam rozrządy dzwoniły. Bo te nowsze silniki co są, no to troszkę dramat. Ciekną, dzwonią. No ale nic, no jak to kolega mój powiedział, że teraz się nie zarabia na produkcji aut, tylko na serwisie. No i chłop miał rację, bo tak jest, no. Teraz auto ma się psuć i serwis ma zarabiać. Tak to jest skonstruowane. No, dla konsumenta to jest żenada, no bo daje taka Audi nowa nie kosztuje też, to nie są tanie auta. To są auta klasy premium. No i powinno być jakoś też ta premium, a później tylko rachunek wychodzi premium. No ale generalnie bardzo fajne auta. Mimo wszystko, że się psują. <laughs> Mimo wszystko, no nie wiem. Nie jestem klientem, więc nie będę się wypowiadał. Od czasu do czasu. W sumie nie od czasu do czasu, bo cały czas je robimy, no ale taką mamy specjalizację, że robimy głównie Audi gdzieś tam, Audi, Volkswagen, Porsche, więc dużo się tego robi. Dlatego człowiek gdzieś tam się zapoznał z jakimiś bolączkami i może sobie tam zdiagnozować coś, więc wrzucamy do serii filmik sam diagnozuję, sam naprawiam. No widzicie, jaki jest przebieg, 117 tysięcy, no i auto jest, nie wiem, 2015 rok. No dobra, by się rozgadałem coś, więc wracam sobie do pracy i pozdrawiam, zapraszam na kanał. Na razie, cześć, cześć.